A pomocy!
Tajemniczy, gdzie jesteś?
Tutaj pomocy! Ratunku! Pomocy!
Wstawaj, co się stało?
No bo ja chciałem wsiąść na rower i mi się zapiął wokół szyi zapięcie i ja nie umiem go zdjąć teraz, bo się zaplątało i nie umiem. A co my teraz mamy nagrywać?
Test smaku STT.
Jaki test smaku, by się usunąłem wszystkie filmy.
Limone.
Ale dobra, skoro test smaku, to lecimy! A więc siema, z tej strony Tajemniczy000 i w dzisiejszym odcinku mamy Estathe. Jakie?
Limone.
Właśnie, a kiedyś było jakie?
Peska.
No właśnie. Tym razem kolor jest inny, bo taki bardziej limone. Co do tej puszki, nie ma puszki, to jest butelka. Ale dobra, jest taka, że jest żółty tutaj, zakrętka taka. I ogólnie tu jest cytryna gdzieś, tu. Są liście, a ostatnio też były liście. Jest esta i tche, że tche nie ma żadnego znaczenia po polsku. Tylko o to chodzi, że się czyta esta. No i dobra. I 100% rikki latta, rikki cilablile. Dobra. Chcę przygotować taką szklankę. Ja teraz to otworzę. A czemu te smaku, skoro te smaku zostało usunięte? A ponieważ to będzie te smaku się nazywało oczywiście ten film, ale... No nie wiem, to ciężkie pytanie mi zadajecie w komentarzach. Uwaga, tu lejemy, bo to jest szklanka, taka szklanka. I teraz uwaga, tu się leje, o. Tak. I to wygląda w sumie... Nie, nie będę testował. Nie będę porównywał. <laughs> Takie śmieszne. Dobra, czas spróbować. Ja pierw powącham. No, jakoś dziwnie pachnie. Pachnie jak whisky. <laughs> Dobra. A może jest, tylko mi nie powiedzieli. No, może. Dobra. Oczywiście z butelki też powącham. Nie, tu już inaczej. Tu jak whisky. Kurde, dziwne nawiązanie powiedziałem teraz. Może zrozumieliście, a może nie. Dobra, a więc czas próbować.
To drugie było lepsze, niestety. To drugie jest lepsze, ale zwykle mam tak, że te z pomarańczowym jest lepsze moim zdaniem zwykle. Czasem limone jest lepsze, ale rzadko. Tu niestety nie. Aczkolwiek czuć, że jest limone bardzo dobrze i to jest plus, a nie czasem takie dziwne smaki są arabskie. Tak jakbym miał oceniać smak, naturalność smaku i koegzystencji, to bym dał mu 9 na 11, ale mi niezbyt smakuje, więc daję mu 7 na 11. A tobie, kamerzysto, jak smakuje limona? Bo wiem, że piłeś.
No ja lubię bardzo. Bym ocenił tak, no może być w sumie 10 na 11.
Dobrze. A więc ja to dopiję i to wypiję całe, ale dobrze. Subskrybujcie!
Lajkujcie.
Dzwonkujcie!
Komentujcie.
I była taka piosenka o papieżu. Ja tańcowałem tak. No i tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek.